Wysłaliśmy 8 regimentów marszem prosto w to zielone piekło. Niektórych w trakcie wędrówki dopadły groty, resztę zaś pochłonął sam las. Zaplątywali się w duszące winorośla albo wpadali jeden po drugim prosto w pułapki roślin o łodygach grubych jak drzewa, by tam rozpuścić się żywcem. Później przybyli do nas kapłani z miasta ogrodu. Początkowo mieliśmy ich za nic nie wartych, noszących sandały wyrywaczy chwastów. Szybko jednak zmieniliśmy zdanie. Zdawało się, że znają każdy kwiat rosnący w tych miejscach, każdy krzak oraz każde drzewo. Wiedzieli dokładnie, którędy ma przebiegać nasz marsz i co ważniejsze, którędy ma nie przebiegać. Tam, gdzie dżungla robiła się nieznośnie gęsta, zaczynali z nią rozmawiać po swojemu, a ona otwarła się przed naszymi żołnierzami niczym księga. Kapitan Orlen z Żelaznych Byków Tarsusa. Cześć! Przed Wami trzeci odcinek Atlasu Warhammer Age of Sigmar. Ostatnio opisywałem Krainę Ognia, a dzisiaj zajmiemy się opisem Zielonego Piekła, zwanego również Ghyran, Krainą Życia. Jej rozległe tereny zawsze były miejscem pełnym płodności i rozwoju, o nieustannie zmieniających się porach roku i przepięknym, ogromnym kontynencie w centrum krainy, zwanym Everspring Sway. Od czasów ery chaosu kraina ta jednak naznaczona jest zgnitym piętnem boga plag Nurgla, który większość terenów zwanych jadeitowymi królestwami zamienił z bujnych dżungli i rozległych lasów na piekielne krajobrazy zgnilizny i zepsucia. W trakcie ery mitów jadeitowe królestwa zdawały się być rajem pośród innych krain. Cuda natury wypełniały te rozległe ziemie nawadniane najczystszymi wodami w całym kosmosie. A sam krajobraz wypełniony był wielokolorowymi gatunkami roślin rozrastającymi się w idealnej harmonii naturalnych cyklów przyrody. Nawet insekty zdawały się żyć w balansie z roślinnością, a powietrze wydawało się wypełnione energiami dającymi życie. A później przybył Nurgle. Nieskończony cykl życia Ghyran przyciągnął wzrok ojca Plag, który gdy tylko zrozumiał, jak życiodajne i harmonijne są miejsca w tej krainie, wysłał swoje dzieci, by rozsiały na niej ziarna jego plag. W każdym jednym z jadeitowych królestw krystalicznie czyste rzeki zamieniły się w śmierdzące ścieki, wodospady w gęste, zainfekowane flegmą karykatury, a różnoraka roślinność w zatrute macki starające się udusić każdego, kto zbliży się do nich zbyt blisko.
Jeziora, dotychczas zamieszkałe przez nimfy i duszki, zajmujące się sadzeniem i pielęgnacją tych roślin, dzieci Boga Plag zamieniły w kwasowate dziury okupowane przez gigantyczne, demoniczne, zmutowane żaby. W odpowiedzi na inwazję sił chaosu duchy tych lasów, zwane Sylvaneth, zaczęły skupiać się na ratunku najważniejszych, najświętszych miejsc krainy życia. Używając do tego wszystkich swoich mocy, duchy lasów ukrywały je przed wzrokiem dziadka Nurgla przez długi, długi czas. Jednak wraz z mijającymi wiekami coraz większe ich ilości były odnajdywane przez larwy Nurgla i bezczeszczone jedno po drugim. Alarielle, królowa życia, próbowała powstrzymać tą inwazję zepsucia za wszelką cenę. Skala inwazji była jednak nie do powstrzymania. Od najmniejszych mikrobów Ghyran po całe plemiona gargantów nie było sposobu na zatrzymanie korupcji i wygranie tej bitwy. Ostatecznie duchy Sylvaneth zostały zmuszone do walki partyzanckiej, a później do wycofania się do najbardziej niedostępnych świętych miejsc w sercu Everspring. Dopiero przybycie legionów Sigmara odwróciło szalę bitwy. Alarielle, po groźnej zimie, w trakcie której zapadła w głęboki letarg, wraz z pierwszymi oznakami wiosny w krainie życia obudziła się ponownie, tym razem jako awatar wojny wymierzonej przeciwko ojcu Plag. Ten brutalny okres w dziejach krainy znany jest dzisiaj jako Wojna Życia, którą zakończyło dopiero połączenie sił Sylvaneth i Stormcast Eternals, które wspólnie odbiły z rąk chaosu bramę Genesis, Realmgate, którym Archaon przysyłał swoich wojowników, by kontynuowali kampanię Nurgla. Od tamtych czasów w krainie życia rozpoczął się powolny proces oczyszczania ziem z wszechobecnej korupcji. Ghyran, kraina życia, zaczęła swój cykl na nowo. Pierwsi kolonizatorzy pojawili się w krainie życia dopiero po odbiciu bramy Genesis. Jej tereny, bogate w surowce oraz żyzne gleby, były idealne dla tych kolonistów, którzy pośpiesznie zaczęli formować tam nowe skupiska ludzkie. Na kontynencie Everspring Sway, w centrum krainy, niczym grzyby po deszczu zaczęły powstawać ludzkie skupiska. Od małych osad po ogromne miasta, z których największym jest druga połowa megalopolis zwanego Hammerhal, do którego jeszcze dzisiaj tutaj wrócimy. Jak i z innymi krainami bywa, nie mamy ich opisanych w całości. Opisane mamy tylko serce krainy życia, które stanowią dwie gigantyczne bliźniacze wyspy stanowiące jeden kontynent. Te wyspy to Verdia i Tyria.
Verdia to miejsce, na którym żyjące istoty są tylko i wyłącznie płci żeńskiej. Natomiast w Tyrii odwrotnie, tylko męskiej. Pomiędzy nimi znajdują się wyspy Triske, na których podczas okresu rozpłodowego z obydwu wysp migrują setki różnych gatunków flory i fauny, by rozpocząć proces mnożenia się. Również same wyspy, Verdia i Tyria, zbliżają się wtedy do siebie, by z ich połączenia w okresie rozrodczym powstawały nowe, mniejsze wyspy, które później odłączają się i dryfują wokół większych, czekając na zasiedlenie. Mieszkańcy tej krainy zwani są Gyrianitami. Są to pragmatyczni, patrzący w przyszłość ludzie, którzy w naturalny sposób wykorzystują magię życia podczas codziennych czynności. Swoje osady budują, starając się nie naruszać przyrody wokół nich, a raczej dostosowywać ją do zastanych krajobrazów. Nie ścinają drzew, zamiast tego używają magii życia do zamieniania kształtu tych drzew i tworzenia z nich budynków, fortyfikacji oraz miejsc nadających się do zamieszkania. Nawet gdy do konstrukcji swoich miast wykorzystują kamienie i cegły, to starają się wplątać w nie element lasu i dzikiej przyrody. Jedynym wyjątkiem w tej idealnej harmonii dzieła rąk ludzkich i natury stanowi miasto Greywater Fastnest, o którym porozmawiamy sobie później. Gyrianici uwielbiają ubierać się w zielenie i brązy, tak by swoim wyglądem również nawiązywać do naturalnych cyklów tego miejsca. Ich wygląd bowiem zmienia się jednak wraz z porami roku, których w krainie życia jest ponad 12. W jesieni mieszkańcy często zakładają na siebie czerwień, na przykład w zimę zakładają biel i czerń, a na wiosnę przyjmują zielone, wesołe, kolorowe barwy. Niestety, kraina życia nie jest jeszcze dobrze opisana. Na pewno nie jest opisana tak dokładnie jak kraina ognia. Istnieją już jednak informacje dotyczące poszczególnych jadeitowych królestw, co prawda nie wszystkich, ale oprócz nich również innych ważnych miejsc na kontynencie Everspring, czy jakby to po polsku przetłumaczyć, Wiecznej Wiosny. Największym, najbardziej w sumie opisanym królestwem jest jadeitowe królestwo Verdii, zwane również Kolebką. Verdia znana jest z niesamowitej płodności swoich ziem, nawet jak na standardy krainy życia. Mówi się, że jest tutaj możliwe zaobserwowanie gołym okiem porostu roślin i rozwoju małych stworzeń, a gigantyczne drzewa potrafią tam wyrosnąć dosłownie w kilka dni. Północne rejony Verdii były kiedyś ogromnymi sawannami pokrytymi złotymi trawami, ale splugawienie przez dzieci Nurgla najważniejszych i największych rzek tego regionu spowodowało, że dzisiaj przypominają one podmokłe bagna. Im dalej jednak na południe, tym korupcji jest mniej i bagna zastępowane są powoli ogromnymi, gęstymi lasami, górami oraz dolinami.
To właśnie tutaj większość kolonistów założyło swoje osady, budując je tak, by zawsze były przygotowane na inwazję z północy. Każde z tych miejsc chronione jest przez wzmocnienia budowane na granicy z niebezpiecznymi regionami nadal skażonymi chorobami Nurgla. Tak szybko i brutalnie rozrasta się flora i fauna na południu Verdii, że dla osadników stworzyło to problem niespotykany w innych krainach. Musieli opanować sztukę zatrzymania rozrostu przyrody, by w ogóle móc się tutaj osiedlić. Dzięki sprowadzeniu przez największą z tutejszych bram, bramę Stormrift, zapasów magmy z krainy ognia i stworzenie z rzeki magmy bariery ochronnej udało się ten cel osiągnąć. Powstrzymanie rozrostu przyrody wokół bramy Stormrift pozwoliło na powstanie drugiej części miasta dwóch ogonów. I tak jak po drugiej stronie bramy, w krainie ognia, Hammerhal Aqshy przypomina gigantyczny, pokryty żółtawymi chmurami gorącego powietrza kompleks fabryk i hut. Tak po stronie krainy życia Hammerhal jest czymś zgoła odmiennym. Po tej stronie bowiem powietrze jest czyste, a głośny huk pracujących fabryk zastępują dźwięki natury i lasów, wszechobecnych w tej części Megalopolis. Miasto rozciągnięte jest na kilku wzgórzach masywu górskiego Koritan, a w jego sercu, zwanym Prime Strata, zbudowanym dookoła bramy Stormrift, znajdują się pokryte naturalną roślinnością pałace z czystego złota, otoczone krystalicznymi wodami i wielobarwną roślinnością. Nad miastem wiszą ogromne, pokryte mchem wyspy zwane akwalitami, unoszące się dzięki swoim tajemniczym, geomantycznym właściwościom, których nawet najwięksi z kapłanów miasta ogrodów nie potrafią do końca rozgryźć. Niektórzy z tych kapłanów nawet uważają, że te wyspy są żywymi istotami, które umyślnie unoszą się w powietrzu nad tym gigantycznym miastem. To właśnie z tych gigantycznych wysp nad miasto cały czas spływają strumienie krystalicznie czystych wód Aqua Ghyranis. Mieszkańcy wykorzystują moc tych wodospadów, zamieniając tą energię na siłę napędzającą infrastrukturę i przemysł Hammerhal. Ogromne silniki i turbiny wybudowane pod wyspami wykorzystują ich magiczne właściwości do nawadniania, napędzania i wytwarzania większości dóbr, jakie miasto produkuje. Największe z tych wysp są domem dla całych dzielnic zamieszkałych przez legendarnych elfów zwanych wędrowcami, których przywódcy, zwani księciami nomadami, uważają je za raj dla swoich braci i bronią za wszelką cenę.
Zaprojektowane przez Duardinów, ogromne akwedukty miasta Hammerhal wypełniane są lawą sprowadzaną z drugiej strony portalu, z Hammerhal Akushi, i zabezpieczają megalopolis przed pożarciem przez przyrodę. Dodatkowo, gdy lawa sprowadzana z krainy ognia w akweduktach natrafia na świętą wodę krainy życia, tą Aqua Ghyranis, spływającą z tych lewitujących wysp, następuje pomiędzy tymi dwoma surowcami przedziwna alchemiczna reakcja. Para, która się wytwarza po zetknięciu lawy z krainy ognia i wody z krainy życia, otacza delikatną mgiełką całe miasto, chroniąc je w przedziwny sposób przed demonicznymi, zmutowanymi kreaturami, których nadal nie brakuje w Ghyran. Gdy tylko odkryto te właściwości, oparto na nich sporą część defensywy miasta. Mury wypełnione są lawą i łączą się w płynny sposób z górami otaczającymi Hammerhal, a cały ten kompleks obronny chroniony jest i konserwowany dzięki wolnym gildiom. Z całym swoim splendorem jednak, wbrew temu, co piszą w gazetach w innych wolnych miastach, Hammerhal Ghyran nie jest rajem na ziemi, a w szczególności nie dla milionów rolników i robotników, którzy od świtu do nocy zajmują się uprawą ton żywności eksportowanej później do innych miast krain. Ilość wojsk Sigmara i Alarielle operujących w krainie życia i nie tylko jest tak ogromna, że pracy dla farmerów z Hammerhal nie zabraknie chyba do końca krain. Ciężka, mozolna orka przy wściekłym bzyczeniu ogromnych insektów, które raz po raz wysyłane są przez dzieci Nurgla w kierunku Hammerhal, należy do najtrudniejszych i jednocześnie najmniej docenianych zajęć w 8 krainach. Ojciec Plag nieustannie próbuje splugawić miasto ogrodów. Chmury insektów wielkości pięści niejednokrotnie nawiedzały miasto, niosąc ze sobą śmierć i chorobę. Wznoszony jest wtedy w mieście alarm, ludność chowa się w domach, a na ulicę wyskakują opancerzone w pełne kombinezony oddziały duardinów i ludzi, zwane parowcami, które kierują rozgrzane działa parowe w kierunku chmur insektów i odganiają te ogromne skupiska splugawionych potworów. Nie wszystkie robaki jednak są dotknięte zarazami Nurgla. Większość z insektów do dzisiaj stanowi główne źródło pożywienia w Hammerhal, a największe z nich służą nawet jako zwierzęta pociągowe oraz wierzchowce dla mieszkańców miasta ogrodów. Najsłynniejszym z takich oddziałów stosujących takie wierzchowce są jeźdźcy skorup z 68. Kompanii Weltguard, którzy opanowali sztukę szarżowania na tych gigantycznych żukach.
Na ulicach Hammerhal do dzisiaj częściej zobaczy się jakiegoś gigantycznego insekta, który ciągnie wóz z jakimiś towarami, niż zwykłego konia. Podobnie wygląda sprawa transportu pomiędzy dzielnicami oraz pomiędzy miastem a dzielnicami znajdującymi się na lewitujących wyspach nad miastem. Publiczne środki transportu to gigantyczne żuki, które latają w tej z powrotem, wytresowane tak, żeby zawsze trafić do portów, zarówno na wyspach, jak i na dole, w Hammerhal. Hammerhal Ghyran po dziś dzień znajduje się w ciągłym niebezpieczeństwie, nie tylko ze strony dzieci Nurgla. Na zachód od miasta, w masywie górskim zwanym Niezielenią, znajduje się las klątw. Te kiedyś piękne, iglaste lasy zostały skorumpowane przez akolitów Tzeentcha i po dziś dzień wypełnione są dzikimi zwierzoludźmi noszącymi jego znamię, znanymi jako Tzaangory. Mówi się, że w głębi tego przeklętego miejsca zbudowały jakąś przerażającą konstrukcję, której strzegą za wszelką cenę. Na północ od Królestwa Verdi znajdują się bagniste tereny zwane Greywater Reach, zamieszkałe głównie przez dzikie plemiona grotów. To tam znajduje się miasto Greywater Fastness, drugie chyba największe miasto Krainy Życia, będące jednocześnie centrum industrializacji w Ghyran. Jest to ogromna forteca otoczona żelaznymi murami, na której zainstalowane są wszechobecne armaty i działa. Miasto wybudowane zostało na ogromnych pokładach Realmstone'u Krainy Życia i ten Realmstone napędza rozwój miasta po dziś dzień. Znane również jako miejsce, które nigdy nie śpi, Greywater Fastness jest skazą na przyrodzie krainy w oczach tutejszych Sylvaneth. I samo jego istnienie oraz rozwój powodują niesnaski pomiędzy duchami lasu a wolnymi ludźmi zamieszkującymi to miejsce. Po dziś dzień dzieci Alarielle próbują odzyskać to miasto poprzez rozrost roślinności, którą mieszkańcy Greywater sumiennie usuwają, wycinają oraz wypalają. Ulice Greywater opisywane są jako ciasne alejki z kamienia i metalu, otoczone gigantycznymi piecami, hutami i kominami fabryk. Więcej o tym mieście oraz o jego mrocznych sekretach opowiedziałem w jednym z odcinków Kronik Warhammer, do którego link znajdziecie w opisie tego filmu oraz właśnie teraz powinien się pojawić. Rozrost Greywater spowodował osuszenie bagien dookoła miasta i wyplenienie praktycznie wszystkich grotów zamieszkujących jego okolice. Wycięto wiele hektarów lasu, co z kolei sprowokowało Sylvaneth do podjęcia walki z mieszkańcami. Po najeździe hord zwierzoludzi, który groził unicestwieniem Greywater, mistrzowie gildii rozkazali zbombardowanie wrogów przerażającym urządzeniem zwanym makrohurakanem.
To urządzenie, jak wystrzeliło, to uderzenie z tego działa zmiotło z powierzchni ziemi zarówno wszystkich zwierzoludzi, ale jednocześnie cały region wokół miasta zamieniło w wypełnione smogiem ziemie jałowe. Sylvaneth z gaju Dreadwood w odpowiedzi na to bombardowanie zaczęły okupywać te terytoria, które znane są dzisiaj jako Morze Ghuli, i zablokowały mieszkańcom Greywater możliwość wyjścia z miasta. Długo trwały negocjacje, żeby ten impas powstrzymać i koniec końców w wyniku tych negocjacji krwawy konflikt pomiędzy Sylvaneth a mieszkańcami Greywater w końcu się zakończył i ustalono delikatne porozumienie, dzięki któremu jeden trakt został udostępniony mieszkańcom. Ten trakt po dziś dzień jest masywnie wzmacniany przez mieszkańców i którzy doskonale wiedzą, że każdy, kto z niego zboczy, zostanie od razu zaatakowany przez duchy lasów. Następne znane jadeitowe królestwo, które w miarę zostało póki co opisane w Age of Sigmar, to Tyria. To właśnie w Tyrii znajduje się żywe miasto. Chyba trzecia pod względem wielkości metropolia w krainie życia. Żywe miasto zostało zbudowane przez samą Alarielle po tym, jak wspólne siły Sylvaneth i Stormcast Eternals odbiły tę ziemię z rąk Skavenów z klanu Morbidus. Mówi się, że 14 dni i nocy Alarielle śpiewała pieśń wypełnioną magią życia. Pieśń, która uformowała z tych lasów ulice i budynki miasta. Ani jedno drzewo nie zostało ścięte. Wszystkie delikatnie formowały się pod wpływem magii Królowej Życia, tworząc budynki, wieże obronne oraz szerokie trakty. Wzmocniła je winoroślami i metalami, które również w naturalny sposób pod wpływem jej magii uformowały się, tworząc dzisiejsze żywe miasto. Do dzisiaj te wielkie konstrukcje stoją na wzniesieniu nad ogromnym lasem. W podzięce za pomoc legionów Sigmara podczas wojen życia, Alarielle podarowała te miasto wolnym ludziom jako schronienie, w zamian za to, że wolne gildie po dziś dzień są zobowiązane do pilnowania bezpieczeństwa lasów otaczających żywe miasto. Oprócz wolnych ludzi, miejsce to zamieszkane jest też przez kilka gajów Sylvaneth, czyli tych duchów lasu, oraz plemion elfów, a w szczególności właśnie wędrowców. Żywe miasto znane jest w krainach jako największy eksporter żelaznych dębów, które porastają otaczające je lasy. Materiał ten, te żywe dęby, służy również do utworzenia zbrojenia i wzmocnień miasta. Jest to tolerowane przez Sylvaneth, dopóki eksportuje się żelazne dęby z należytym szacunkiem i nie marnuje się tego cennego surowca.
W sercu miasta leży dębowa iglica, ogromna forteca domu strażników Ghyran. Stormcast Eternals, zbudowana z żelaznego dębu. W zależności od pory roku forteca pokryta jest albo złotymi liśćmi, albo zielonymi winoroślami, albo jesiennymi liściami lub w zimę nawet czarnymi kolcami. Więcej o żywym mieście również opisałem w kronikach Warhammer, do których link znajdziecie w opisie filmu i właśnie teraz. Drugim najważniejszym miejscem w żywym mieście jest Świątynia Życia. Jest to konstrukcja ku czci Alarielle, której fontanny zawierają w sobie takie ilości czystej Aqua Ghyranis, że gdy miasto zostało kiedyś zaatakowane przez akolitów Tzeentcha, którzy w środku miasta wyinkantowali przerażające zaklęcie i przyzwali ogromną płonącą czaszkę, efekty tego zaklęcia odwróciły się i skierowano je prosto na przyzywających, pożerając w całości wyznawców Tzeentcha. Kolejnym jadeitowym królestwem, które w miarę dobrze jest opisane w podręcznikach do Age of Sigmar, jest królestwo Green Glades, czyli na polski by to tłumaczyć Zielonych Polan. Nie jest ono jednak już tak dobrze opisane, znamy o nim tylko kilka faktów. Wiemy o nim tyle, że było długo dręczone przez mgły insektów, które niosły ze sobą wszelakie choroby i zarazy i przez wieki wykrzywiły tutejsze lasy w ich przerażające, zmutowane karykatury. Wiemy też, że w sercu tego królestwa znajduje się święty kamień Shimmertarn, z którego cały czas wydobywa się czysta Aqua Ghyranis i które pomimo wielu prób Nurgla, żeby skazić to miejsce, podobno rzekomo nadal taką czystą wodę z siebie wydaje. Kolejne, takie ciut mniej opisane miejsce w Krainie Życia to jadeitowe królestwo Kługomi, które leży na południe od Verdi. To tam znajduje się Fenicium, kolejne miasto, które lepiej opisałem w filmie dotyczącym miast Sigmara i do którego filmu link znajdujecie poniżej. Jest to starożytna metropolia, która została odrodzona i stanowi teraz symbol odżycia krainy i serce królestwa Kługormi. Na wschód od Fenicium leży ukryta dolina Ethelwild, przez całe eony schowana przed wzrokiem ciekawskich sług Nurgla i która jest jednocześnie domem dla królowej życia Alarielle i tam znajduje się też jej święty pałac. Następne miejsca w krainie już nie są tak dobrze opisane. Wiemy, że istnieje jadeitowe królestwo Gyrwood. Jest ono jednak owiane tajemnicą i informacje, jakie można o nim uzyskać, podają nam tylko tyle, że jest to ogromny, cały czas rozrastający się las.
Kolejne jadeitowe królestwo, które jest dość słabo opisane, ale wiemy, że istnieje, to jadeitowe królestwo Talbion. Jest to mała, odizolowana, latająca wyspa, o której niewiele wiemy i nie wiemy też, kto w sumie zamieszkuje tą wyspę. Wiemy natomiast, że na południu Everspring, tego kontynentu w centrum Krainy Życia, leży wolne miasto Demensus. Było ono kiedyś największym centrum nauki w całej Krainie Życia, które podobno ocalało nawet podczas ery chaosu. I pomimo tego, iż dwa razy było okupowane przez zakon Muchy, służący oczywiście Nurglowi, to dzisiaj stanowi stolicę rybołówstwa w Ghyran i jest największym eksporterem ryb w całej Krainie Życia. A w szczególności wszystkie te połowy trafiają do Hammerhal. Ostatnim z takich ciekawych miejsc, które zostały dość opisane, w miarę wspomniane w podręcznikach, to tak zwane wędrujące góry. Wędrujące góry Ghyran to też nie do końca region, a raczej największe istoty, które zamieszkują krainę życia. Są one tak ogromne, że nawet gighemoty wydają się przy nich karzełkowate. Przez ich ciała i kości przebiegają tunele, w których zamieszkało wiele innych istot, wśród których najliczniejsze są Skaveny oraz nieustannie wojujące z nimi Duardiny z loży Fyreslayers zwanej lożą Beldrak. Oprócz tych wędrujących gór mamy opisaną z Krainy Życia jeszcze jedną lokację. Są to wodospady Shimmer Falls of Glorfius. Były one jednymi z najświętszych wodospadów w całym Ghyran, ale od czasu skorumpowania przez Nurgla ociekają po dziś dzień śmiertelnymi truciznami zamiast wody. I tak oto wyglądają lokacje, które póki co opisano nam w podręcznikach do Age of Sigmar leżące w Krainie Życia. Jest to dzika kraina i pomimo, że ma w sobie kilka tych ziaren nadziei, jak tutejsi mieszkańcy nazywają te enklawy cywilizacji znajdujące się w tych dzikich ostępach przyrody, to nadal jest bardzo niebezpiecznym miejscem do życia. Nadal życie w tutejszych osadach wymaga bardzo, bardzo wiele pracy i uporu mieszkańców oraz kolonizatorów tych miejsc. I dopiero teraz, po wielu, wielu latach od wojen bram i od wojen życia, po odbiciu krainy i po założeniu pierwszych miast, pierwsze krucjaty świtu zaczynają wyruszać, by odbijać coraz więcej terenów tej krainy. Wojna jednakże toczy się tu nieustannie, a Alarielle nadal prowadzi ciężką kampanię przeciwko Nurglowi, który wraz ze swoim zepsuciem już na chwilę obecną zdaje się być naturalną częścią krainy życia.
I chociaż ostatnie działania Sylvaneth i Stormcast Eternals odsunęły w czasie to, co jest największym marzeniem Nurgla, czyli żeby Kraina Życia dołączyła do jego wielkiego ogrodu, to to niebezpieczeństwo trwa nad mieszkańcami cały czas. Dodatkowo miasto Greywater Fastness, które jest skazą w relacjach pomiędzy Sylvaneth a Stormcast Eternals, no coraz bardziej się rozrasta, coraz większą część zdrowych połaci terenu pożera i staje się coraz większym problemem coraz częstszych konfliktów dwóch teoretycznych sojuszników, jakimi są Sylvaneth i Stormcast Eternals. I to tyle, jeżeli chodzi o Krainę Życia. Wiemy na razie niewiele. Mam nadzieję, że chociażby podręczniki do Soulbound, czyli do RPG w uniwersum Age of Sigmar, lub jakieś dodatki dadzą nam trochę więcej informacji o tej krainie, ale póki co to miejsce zdaje się być ciekawe. Jednocześnie, według mnie, najbardziej interesuje mnie, biorąc pod uwagę prowadzenie przygód w Age of Sigmar, sam piękny kontrast pomiędzy dwoma częściami tego samego miasta, czyli pomiędzy Hammerhal Akushi leżącym w krainie ognia, a Hammerhal Ghyran leżącym w krainie życia. I to tyle, jeżeli chodzi o Krainę Życia. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że te informacje przydadzą Wam się. Jeżeli chcielibyście, żebym następnym razem opisał jakąś konkretną krainę, to napiszcie mi w komentarzach, o której chcielibyście, żebym opowiedział. A na dzisiaj to tyle. Jeżeli będziecie gdzieś w okolicach Greywater Fastness, to pamiętajcie, nie zbaczajcie z tego traktu, który Sylvaneth wyznaczyło mieszkańcom miasta, ponieważ skończy się to dla Was bardzo, bardzo źle. I broń Boże, nie pijcie niczego z śmierdzących sadzawek Nurgla. Dzięki, cześć!